To Charlie Hunnam, wcielający się w postać koszmarnego sprawcy Eda Geina. Pasuje do roli, co? Nie mogę doczekać się tego serialu. Mowa oczywiście o kontynuacji serii Potwory na Netflixie. Najpierw był Dahmer, drugi sezon o braciach Menendez. Trzecim antybohaterem będzie on, rzeźnik z Plainfield. Ed Gein żył w maleńkiej wiosce w Plainfield w stanie Wisconsin. Został aresztowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Był podejrzewany o zabójstwo miejscowej sklepikarki. Gdy policjanci weszli do jego domu, odkryli wiele przedmiotów z ludzkich kości, skóry i zębów. Wykopywał je z grobów. Najciekawsza jest w tej sprawie jednak warstwa psychologiczna Eda. Toksyczna matka od dzieciństwa wpajała mu nienawiść do kobiet. Serial ma pojawić się na Netflixie pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do tego czasu polecam mój odcinek na ten temat. Specjalna seria o największych zbrodniarzach świata dostępna na dewianci kropka kryminatorium kropka p l.